Cześć, dzisiaj drugi trening z cyklu Piękne Pośladki. Przyda Wam się guma i coś śliskiego. Ja wzięłam sobie szmatki, mogą być też grube skarpety. Zaczynamy od zwykłych przysiadów. Stopy patrzą do przodu, kolana wyciągamy delikatnie na zewnątrz i idziemy. Mocno napinamy brzuch, pośladki. I jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Zostajemy w dole i dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I przysiad. Wykręcamy nogę na zewnątrz, stawiamy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć i dziesięć. Teraz zostajemy w przysiadzie, dajemy sobie ręce do przodu i będziemy robić taką pompkę. I dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Wyprostujcie nogi, rozluźnijcie je. Strzepujemy. Teraz zakładamy gumę na udach, delikatnie wyżej niż kolana. Stajemy prosto, napinamy brzuch, pośladki, całe ciało i lecimy noga w bok. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I raz, dwa, trzy, mocno trzymamy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy nogi. I teraz idziemy na kolana do klęku podpartego, mocno wciągamy brzuch i wychodzimy nogą do góry i na skos, do góry, na skos. I raz, dwa, wysoko noga, mocny brzuch, trzy, cztery, nie wyginamy odcinka lędźwiowego, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pulsujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. I w bok. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Luz. Teraz kładziemy się na brzuchu. Możecie podłożyć ręce pod brodę, tak jak Wam wygodnie. Pamiętamy o tym, żeby nie podnosić bioder w trakcie tego ruchu, tylko samą nogę. I idziemy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I pulsujemy do góry. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i luz. I druga noga. Raz, dwa. Sam pośladek pracuje, to znaczy oczywiście cała noga, ale nie podnosimy bioder. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pulsujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Trzymamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz ręce wzdłuż ciała. Będziemy otwierać i zamykać nogi. I dziesięć. Cały czas mocny ruch. Dziewięć, Mocno napinamy brzuch, pośladki. Osiem, siedem, sześć, dacie radę, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I luz. Przechodzimy teraz na bok. Cały czas używając gumy będziemy otwierać i zamykać kolana, łączę, mając z, z, złączone stopy. I idziemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Zmieniamy stronę. Ok, przedramię. Łączymy stopy i otwieramy nogi. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I luz. Możecie już wyjąć nogi z gumy. Teraz podwijamy matę, tak żeby mieć miejsce na poślizg. Podkładamy szmatki, bądź jeżeli mamy skarpetki, to jesteśmy w skarpetkach. Podnosimy biodra do góry, ręce na podłodze. I teraz suniemy przód i wracamy. Przód i wracamy. Mocny pośladek. Czujemy, jak napinają nam się uda. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Zostawiamy mocno pośladki do góry i trzymamy. Czujemy, jak napina nam się odcinek lędźwiowy. I jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I ostatni raz góra, dół. I dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I luz. Teraz zrobimy chwilę rozciągnięcia pośladków, rozluźnienia ich. Usiądźcie z jedną nogą w przód, druga w tył.
I rozciągamy pośladek, pilnujemy, żeby biodro nogi z tyłu dotykało, znaczy nie musi dotykać, ale musi być skierowane cały czas do podłogi, żeby nie być bokiem, tylko cały czas prosto. Jeżeli to jest problemem, jeżeli jesteście tutaj, to nie ma sprawy. I trzymamy przez chwilę i skłon do nogi z przodu. Im stopa dalej od ciała w bok, tym większe poczujemy rozciąganie. Chwilę się rozluźnimy i zmieniamy stronę. Pamiętamy o tym, żeby zamykać biodro, wciągnąć brzuch i do przodu znowu. Głęboki wdech i wydech. I zapraszam, możecie zrobić trening jeszcze raz.